Witam, z tej strony JJD i dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat FNAF World. Scott usunął go zaraz, tak, nie aż tak szybko, ale szybciej niż to w ogóle było do przewidzenia, żeby cokolwiek z tym zrobił. W każdym razie usunął grę. Moim zdaniem to dlatego, że chce dać parę nowych robotów, parę nowych zakończeń i parę nowych sojuszników do naszego party. Ja niestety miałem takiego pecha, że nie zdążyłem w to zagrać. Naprawdę bardzo mi przykro, mnie samemu, siebie samego. No ale cóż. Peszek, jak to się teraz mówi. Ale nieważne. W każdym razie myślę, że jak Scott chce dodać jakiś koniec, to mógłby dodać koniec, w którym my dowiadujemy się na przykład, kim jest Purple Guy, Phone Guy, Pink Guy. Może w końcu się dowiemy, kto to jest. Bo tak niektórzy osądzają bycie Purple Guyem Mike'a Schmidta. Schmidt w rzeczywistości jest niewinny. Tak mi się przynajmniej zdaje. To jest jedna wersja moich przemyśleń, jakie zakończenie mógłby dodać Scott do nowej wersji gry. Inna jeszcze opcja? Mógłby w końcu dodać jakąś głębszą historię wyjaśniającą, co się stało z dziećmi. Czy to one są w tych animatronikach, te ich dusze, czy może to po prostu ktoś zaprogramował te roboty, aby zabijały. Jakiś psychopata albo właściciel Fredbear, nie, Fazbear Entertainment. Tak to do FNAF Worlda można by dodać jeszcze parę ciekawych postaci. Na przykład była teoria, że w pierwszej części istnieje ktoś taki jak chyba Doge the Dog, czy coś takiego, animatronik pies w każdym razie. No on się gdzieś tam chyba czaił po lewej stronie. Słabo jarzę. Ostatnio grałem w FNAF 1 jakieś rok, dwa temu.
I jego można by dodać, jeśli to by była prawda. Albo coś, co by zostało dodane. Nie wiem, jak to się nazywało, ale chyba jakiś fan coś. Jakaś modyfikacja wprowadzona przez fana do gry. To chyba było albo w dwójce, albo w jedynce. Jak spojrzymy na którąś z kamer, możemy zobaczyć jakby cień, czy sylwetkę człowieka w cieniu. Dalej już nic nie widać. No, uznano jednak, że to nic nie jest wspólnego ze sprawą, że to jakiś fan tam dodał, że się nie liczy. Żeby to zostawić tam w cholerę. Ale moim zdaniem to też mógłby Scott wyjaśnić. Mógłby wyjaśnić nam wiele pożytecznych rzeczy. Na przykład mogło być też zakończenie, w którym dowiadujemy się, dlaczego tak nagle zmienił fabułę. Z pierwszej części, drugiej i trzeciej mogliśmy jeszcze wywnioskować jedną trwałą substancję. Jedną trwałą historię. W tej historii wiadome było, ktoś zamordował dzieci, dusze dzieci wlazły w endoszkielety i ruszałyby niby chronić inne dzieci. A mordowały tamtych innych po prostu, albo by włożyć się w kostium, bo myślały, że to endoszkielety albo co. No i tak się ta historia rozkręcała, rozkręcała, rozkręcała. Już byliśmy coraz bliżej prawdy, kim jest Purple Guy. Potem trzecia część. Co? Purple Guy zginął? Niemożliwe. Ale wciąż przy życiu zostaje Pink Guy i Phone Guy. Ale Phone Guy, jego to tak daje wątpliwość ostrą, bo przecież w pierwszym nagraniu, no nie, w czwartym nagraniu, czwartej nocy w pierwszej części słyszymy, jak jest jumpscare Golden Freddy'ego i boom. Jakby koniec Phone Guy'a. Mówi, abyśmy go poszli odwiedzić, animatronika już jako. No ale chyba Phone Guy i Pink Guy i Purple Guy mogą być uznani za osoby martwe. A Pink Guy wciąż jest na wolności. I teraz pojawia się FNAF 4. Zupełnie inna historia. Zamiast jakiejś odpowiedniej fabuły. Nie ma ugryzienia z roku 87, który była cała afera, tylko ugryzienie z 82.
W którym jest historia dziecka, które jest straszone przez swojego brata i jego kolegów, które ma ściśniętą czaszkę przez jednego, dokładnie przez Fredbeara. I jedna rzecz, która jest wspólna dla tych wszystkich części, z częścią czwartą łącznie, to Purple Guy. To jedyna taka unikatowa postać, która pojawia się we wszystkich częściach jako postać kompletnie fabularna, niemodyfikowana. Bo tak to Freddy jest modyfikowany jako Freddy zniszczony i Toy Freddy, potem Phantom Freddy, Nightmare Freddy i tak to jest. A Purple Guy jest unikatem. On się nie zmienia, bo to jest człowiek, który pojawia się we wszystkich naszych częściach. We wszystkich częściach pojawiają się również dzieci. No i tak z tym jest. Mógłby nam jednak to Scott wszystko wyjaśnić w nowych zakończeniach. Mógłby nam też wyjaśnić, o co chodzi do cholery z Chipperowi. Chipper to, z tego co tam wyczytałem, bo chcę zrobić jeszcze jeden filmik, w którym będę tłumaczył różne zakończenia. Tylko prosiłbym tak gdzieś około 10 łapek w górę. Jestem skromnym i młodym youtuberem, tam jeszcze niedoświadczonym i nieznanym. Nie narzekam, sława jest zła czasem. No ale w każdym razie w następnym filmiku pokażę po prostu te tłumaczenia. No i tłumaczenia zakończeń. W jednym z zakończeń pojawia się Chipper. Z tego co ja tam wyczytałem, to on jest jakby takim, jakby coś w rodzaju tartaka, auto Chipper czy coś takiego. No i Chipper to jakby taka stalowa wiewiórka. Stalowa wiewióra, która no chyba ma coś z głową. I to poważne. I tu się pojawia fragment, w którym świadczy o tym, że choć gra wydaje się taka dla dzieci, to ma pod koniec naprawdę niemiły tekst. Myślałeś, że Freddy Fazbear będzie obgryzał twoje kości? Nie. To będę ja. To będę ja. I wtedy bum. On się wyłącza i jakby powiedzieć ginie.
I wtedy no po prostu jest koniec. The end. To jedno zakończenie. To jedno z absurdalnych zakończeń. Bo kim jest ten Chipper? Co on tam robi i właściwie dlaczego tak mówi? Mój świat był wspaniały, pełny dziwnych stworzeń i piękny. Ale ty chciałeś strachu. Chciałeś czuć strach i być straszonym. Tu może się odnosić trochę jako Scott, że Scott próbuje nam powiedzieć, że chcieliście strachu, chcieliście emocji, no to proszę, dałem wam, a teraz siedźcie cicho i patrzcie na fnaf World, taka słodziutka wersja, która ma straszną historię. Jeszcze teraz już zboczę z tematu Chippera. Absurdalne zakończenie, które zacznę jakby kiepskim kawałem. Spotyka się dwóch Fredbearów. Koniec wszechświata. To jest trochę dziwne, bo jakoś nie widziałem, aby ktoś próbował połączyć Fredbeara i Nightmare Fredbeara, bo tak to może też byłby koniec wszechświata, a tak to tylko Fredbear i Fredbear, koniec wszechświata. No i obaj się rozwalają, zostają im tylko nogi, potem się crashują, to też tam pokażę. No i te najdziwniejsze są crash, właśnie. Crashowanie się tego. Fredbeara. No i jak Fredbear się tam pojawia, to z czasem można zobaczyć jakiekolwiek errory, że na początku widzimy error, w którym wygląda on jak ten Fredbear albo Golden Freddy. Pokazany w czwartej części. Potem już się tak przejawia, tak się iskrzy, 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 jakimś cudem wyłapałem go z kontekstu. I o tyle miałem szczęścia, że <laughs> program wycinania akurat dobrze u mnie idzie, więc tam wyciąłem. I wychodzi na to, że z tego, co jest na początku gry, co on do nas mówi, coś złego jest z zewnątrz. Co jeśli Fredbear ma jakąś taką życiową, złą wizję, że on wie, że to wszystko jest gra? Oczywiście tutaj mówię, że tak specjalnie zrobił ten Scott, a nie, że to jakaś moja chora wyobraźnia, która uważa, że Matko Boska, animatroniki w programie stały się żywe, mają własną inteligencję, zwłaszcza ten Fredbear, on wie, co tu się dzieje. I no tak, to na pewno to Scott mógłby zrobić tak, że Fredbear wie, że są w programie jakimś innym czymś i wie, że coś się dzieje poza. Poza tym, że no, może on wyczuwa, że te dzieci giną i on wysyła całą tą naszą grupę animatroników, którą można zaobserwować po prawej.
Aby je uchroniły. No ale na przeszkodzie zawsze stoją te po lewej, w tym sama figurka Scotta. No. Czyli właśnie takie parę absurdalnych dekoracji. I teraz najważniejsza rzecz, która może się przydać. Dlaczego Scott tak szybko to dodał? Oczywiście. Niecierpliwy był od razu. Już jest 2016, już się nie mogę doczekać, już klikam, już dodaję do Steama. Ha, proszę, i co? Wydałem przed czasem. No a potem, o kurwa mać, co ja zżem najeba. Proszę, Boże, nie, nie, nie. Teraz to chuj robiłem te różne zakończenia, przecież mogłem sobie normalnie poczekać jeszcze jakiś czas, przemyśleć spokojnie, dodać parę nowych zakończeń, a tak to z motyką na słońce i bum. Co się stało? Dupa. No tak, w każdym razie mógł uważać teraz po tym, jak to dodał i usunął. Najfajniejsze jest to, że na Game Jolcie będzie to za free i wtedy będę dodawał odcinki, w których będę doszukiwał się tych wszystkich różnych innych zakończeń, które może dodać nam Scott. Ja nie jestem pewny, czy on doda te zakończenia, ale odbiło mi się <laughs> i teraz i o uszy, że Scott będzie chciał dodać nowe zakończenie, parę nowych animatroników, parę nowych wrogów. Ja uważam, że między innymi w tych wrogach będzie albo Purple Guy, chociażby to było dziwne, bo mamy postać Springtrapa, więc fast start. Ale jest możliwość, że może nam dodać jako wroga Purple Guy'a, Pink Guy'a albo Phone Guy'a. Istnieje też taka tyci, tyci możliwość, że albo do wrogów, albo do przyjaciół dodam pracowników, w tym to dziecko z czwartej części. To właściwie już zdziwiło mega każdego gracza, że kim są te ludziki? Panie, panie, coś tu jest nie tak. Ale to jest tylko moja wersja, by było naprawdę fajnie, gdyby Scott tam to wszystko dodał i nam wytłumaczył tak poprzez tą grę. Nie powiem im tego wprost, ale jak zrobią wszystkie zakończenia, to może odblokuje się specjalny poziom, w którym będzie mega zakończenie. I wtedy im podam wszystko jak na tacy, bo zasłużyli. Poza te wszystkie tyrania osób innych niż ja, no bo ja to słabo zasługuję na takie zakończenie, no. Taki plagiacik, jakby to powiedzieć.
W każdym razie osoby, które dzielnie wytrwały, grały w jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę na hard, to naprawdę szacun, ja bym nie wytrzymał takiej presji. Zresztą już po drugiej części ja marionetkę na początku nazwałem klaunem. Miałem problemy z zaśnięciem. Wtedy miałem tak 13 lat, no. Nie jestem typem człowieka o stalowych nerwach. No i Scott mógłby jeszcze... O! Jeszcze jedną rzecz dodać. Scott mógłby dodać jakąś specjalną postać. Bo Virtual Freddy serio mógłby zrobić jeszcze coś takiego, że jak są te postacie w minigrach, to on by mógł tam dodać parę ich. Na przykład ten chłopiec z trzeciej części, który ciągle biega, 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 biega. No to on mógłby dodać, tak jak dodał przecież swoją postać, która wyglądała jak piksel, pikselowa postać, która przy czymś ucieka. Kruca Fuchs, wpadł mi pomysł, to byłby teraz przez przypadek. Ale fu. No cóż. Będę w takim razie kończyć, bo już mi się pomysł wyczerpany, o czym mam mówić. Dziękuję za oglądanie. Cześć.